Droga Wspólnoto Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego Jana Pawła drugiego, drodzy wykładowcy, nauczyciele akademiccy, studenci, doktoranci, pracownicy administracji, przyjaciele naszej uczelni. Zbliżamy się do świąt Zmartwychwstania Pańskiego, szczególnego czasu, kiedy z nową mocą odkrywamy słowa Pana Jezusa: ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. W perspektywie zmartwychwstania trzeba również pamiętać o tym wątku dotyczącym naszego zmartwychwpowstawania w naszym życiu wewnętrznym. W tym kontekście to zmartwychwstanie dokonuje się każdego dnia, kiedy powstajemy z tego, co jest słabe, złe, niedoskonałe i chcemy podnosić się, aby radować się czasem zmartwychwstania Pańskiego. Na ten czas świąt Wielkiej Nocy życzę wielu sił w drodze do spotkania zmartwychwstałego Pana, a jednocześnie radości ze spotkań, które będziemy przeżywać w gronie rodzinnym. Niech Pan Jezus będzie pośród nas i radość płynąca z tajemnicy Jego zmartwychwstania opromienia naszą codzienność. Wesołego Alleluja!